Chciałem być marynarzem. Chciałem mieć tatuaże.
Siema, witam wszystkich. Kolejny odcinek z G T A. Misja jakaś. Mamy udać się na stadion Maze Bank. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Lecimy, szybkie intro, bo nie ma czasu. Pamiętajcie o konkursie. Aha, konkurs już był. Yy, no, tam wygrany będzie tam gdzieś tam. No. Yy, yy. Skręcaj. A dobra, już te rzecz. No, pamiętajcie, żeby zostać w górę, a my jedziemy już na stadion Maze Bank. Tutaj krótko nas prowadzi. <laughs> A, to było dobre. Nie, co ty robisz? Coś ty zrobił? Nie no, zgłąb. Szybko. Sasquatcha musimy ukraść. Dobra, ja już jadę. Ale ty musisz uczekać, drugiego musisz wziąć. Co za bu... Kara, kara. Niszczymy pojazdy, dobra. Wow! Dobra, ja do tego na przodzie jadę. Idę tam gdzieś. W tą stronę, w tą stronę idzie. Pa, lecę mu na, na czołówę. Cyk, chłopa nie ma po prostu. Wyleciał ci to za mapę. Wow! Jeszcze nie jeździłem takim czymś. Nie znam się na takich e, prowadzeniu takimi, takich fur. Więc, no, może być ciężko. Kurde, chyba się za... To są jakieś auta, które muszę rozwalić. Ja tu muszę... Co, co robią te policje? Ten debil zaczął strzelać do... A, dobra. Nawet mi się nie chce. Zabawa. Rozwalić tak, dobrze. Co? To się niszczy w ogóle. Niszczy się. Wow!
Umrę, umrę. Chyba umieram. Strzelają we mnie. Dobra, jedziemy jeszcze na następną stronę. Wow, na dwóch kołach, na Monster Trucku. Jadę po lewo. Tu jedź tam. No krócej, no co to się nie da się tu jeździć w ogóle. Przewrócisz się. Jedź tam w, le w lewo, a ja tu pojadę gdzie indziej. W drugą stronę pojadę. Żeby nam to poszło szybciej trochę. Się najeździć. Kto wymyślił takie gówno? Dobrze, jedziemy. Fajne autko nawet. Już tu prawie na miejscu widzę. Sobie powiększymy mapkę. Będę też mogę przyjechać. Mogę jechać. To przejdziemy drugą stroną. Let's go! Jakiś parking chyba strzeżony. Zgubić się policję jakoś? Wow! Było super. Chłopcu nie ginie od strzału w głowę? Przecież to jest takie słabe aż. To jest mocne. Dobra, to muszę rozwalić auto, a ja tu się strzelam z policją. Palą się ludzie. Co tu? Jak tam chłop?
Wow, ale mam lagi, ty. Nieźle jest. Jeszcze się zniszczę. Nie wiem, które to. A tu w środku chyba, nie? Chyba nie zniszczę ja już. Tak się to stało to. Musić. Nie mam jak to rozwalić. To się nie da wjechać w sumie. Jak mam tu niby to auto, nie? No niezłe to auto mają. Dobra, jedziemy dalej, lecimy dół. Bez wymówek, bez wymówek. Się poruszają też chyba. To ja jadę do tego poruszającego się chyba. Bo jego będzie ciężko może stoi na pasach. Więc tutaj jeszcze rozwalę. Jakie jest w tym... Ja, dobra. Co się stało? Dobra, jedziemy, jedziemy. Bez wymówek. Widzę, że chyba jeszcze jedno auto trzeba je w jeździe rozwalić. Jego rozwalę szybko. No, ciężko, misja dosyć długa, można powiedzieć. Jedna z takich dłuższych. Ale też, no, na pewno bardzo fajna. Nie wiem, co to jest. To jest to? Co tu się stało? Czy to to auto się zrespiło? Jest jeszcze jedno auto do zniszczenia w jeździe. Ja się nim zajmę. Na szybko.
Bez większych problemków, problemiczków. Super drive, super power, we still hungry with the power. Put your word power, hey, what's ours? To jest to auto. No to auto, no spoko, rozumiem, czemu mogę rozwalić. Widać, jakie to jest. To jest jakiś normalny, każdy może mieć jakieś auto. Strzelaj w silnik, silnik strzelaj. To takie, tą maskę. Zgubimy pościg zaraz. Bo zaraz umrę. Co ty robisz? Józef Bratan. Józef Bratan. Trzeba zgubić pościg. Gubimy pościg i jedziemy. Nie wiem, czy jak nie będą nas widzieć pięć minut, a później zobaczą ten sam, ten ciężarówkę, to nie wiem, czy nas rozpoznają, no ale okej. Okay. To nie ma problemu. Co tu jest? Dobra, jedziemy tędy. Pa, pana to. Pana to. Widziałeś coś takiego kiedyś w swoim życiu? Troszkę okrężną drogą, żeby policji nie ten... A, no i już nie trzeba okrężną drogą. Jedziemy bez zakłóceń. Jak będziemy na miejscu, to do was wrócimy. Formacja saskaczy, bo tak się nazywają się te auta. Co tu się dzieje? I znowu mnie policja goni. Nie, ta, ta gra jest dziwna. Ale dobra, jedziemy. Fajny mają też ten. P P P. Nie muszę uciec z policji. Coś ty zrobił! Nie, nie! Co, powiedz mi, co ty odwalasz? Przez bramki muszę przejechać. Nie, policja mnie to widzi. Muszę się skryć na tej, na tym dźwigu się skryje.
I policja to wie, do Saskacza. Najpierw. Saskacze to fajne, fajne to jest, ale szczerze mówiąc to bardzo ciężko się nim jeździ. Po prostu nie jestem... Jestem budowlańcy tutaj, zostawcie mnie. Nie jestem do tego yy, przeznaczony, nie jestem do tego. Dobra, wchodzimy do Saskacza. Policja została zgubiona. A tutaj muszę... No dobra, to przejedziemy tędy. Szybciej. Tutaj. Jedziesz, jedziesz? Tutaj, tutaj. Kaś ty jest. Ale tu musisz wejść do Saskacza. Słyszysz? Musisz wejść do Saskacza.
Życia, zginę!
Nie zginie.
Zginę!
Nie gin.
Pokazuję, że mam jeden procent życia.
Krucji. Jak... To jedź tutaj szybko.
Nie mam auta.
Saskaczem jedź.
Nie mam go, umarłem.
I tak umarłeś.
Saskacza nie widzę.
Dobra, ja idę po niego, ja idę po Saskacza. Gdzie go nie policja, to ja go dostarczę.
Jest z góry.
Kurde, no pa, pajacerka się robi. No, nie umiesz Saskacza doprowadzić do celu. Taka jest prawda. No idź do tego Saskacza.
Czas jazdy. No wypadłem z auta.
Jak wypadłeś z auta.
F mi się klikło przez przypadek.
Jak można się, jak można się F przez przypadek kliknąć?
Ja spadłem, spadłem z mostu, a Saskacz pojechał dalej. Teraz mnie policja goni.
Nieźle.
Umrę, umrę!
Dobra, to ja go dostarczę, ja go dostarczę już. Nie umieraj, mam ostatnie życie.
Umrę!
Nie umieraj! Auto tam masz. Jakieś, może.
Nie mam.
Jak nie masz?
Zginę, zginę. Pokazuję, że mam jeden procent życia.
A na tym moście? Na tym moście jest to auto?
A... Gdzie ten Saskacz? Tir mnie staranował.
On jest... Na moście chyba jest ten Saskacz.
Jadę po niego policyjnym.
Sask...
Spokojnie, uda się, uda.
Dobra, jedź.
Nie płacz tylko.
Nie płaczę.
Zaraz tam będę. Nie ma co problemów robić.
Nie ma co płakać pod nad rozlanym mlekiem.
Dokładnie tak, już wsiadam do Sasquatcha.
Czemu oni most z tym drutem kolczastym taranują? To trzeba być jakiś nienormalny chyba. O, jest tutaj jakiś tir.
Wsiadłem do Sasquatcha.
No ja, ty tam, ja już tam dostarczyłem, ty jeszcze musisz dostarczyć. Myślę, że nie jest to trudne zadanie. Więc możesz to samo zrobić. Wezmę tego tirowca.
Policja mnie goni.
Ja zatarunuję im przejazd tu może. Krucji, no uderzyła we mnie policja i mnie goni. Ale co, ale ten... Skamer. Skamerskie gówno. Skamowali mnie na pieniądze. Mam wejść do Sasquatcha. Musisz chyba uciec z policji, ja też muszę.
Nie wchodź, zostań, zostań, ja już mnie nie widzą prawie. Zostaw Sasquatcha.
Dobra, to ja... Mnie też chyba nie wiedzą zaraz. Ej, wejdę na ten statek. Super pomysł. Ich tu nie będzie przecież, to nie ma sensu. To jest kar karabinek specjalny z tłumikiem. Żeby być cichutko. Się skampię tu. Dobra. Trzeba tylko zgubić policję. Saskłacze musimy i do doków musimy przetransportować saskłacze. A, bo ciebie ty jeszcze nie dostarczyłeś. To tylko ty jeszcze musisz dostarczyć, bo ja dostarczyłem już saskłacze. O, nie goni mi policja, dobra. Tyle problemów o jakieś saskłacze.
Tego typu.
Lecimy. Misja zaliczono.
Misja zaliczono.
My się już z wami żegnamy.
Ja się z wami żegnam już.
Dziękuję za oglądanie.
Zajawust.
See you.
Co?